Rafał Zieliński, trener zespołu Akademia Mistrzów w Krakowie jest naszym gościem. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam.
Panie trenerze, pierwszy turniej i od razu na turnieju Smoka. Proszę powiedzieć w takim razie, jak pierwsze wrażenia?
Powiem, wrażenia bardzo pozytywne. Jest to turniej bardzo duży, jest bardzo fajnie zorganizowany, jest dużo grania dla dzieci przede wszystkim i dzieci się nie nudzą, nie ma tych przerw między tymi meczami, jak nieraz się jedzie i trzeba czekać, to tutaj dzieci bardzo dużo grają i mało po prostu odpoczywają.
Proszę powiedzieć, czy u was stawiacie bardziej, w tym roczniku oczywiście, bardziej na zabawę, czy bardziej na wyniki już?
Na razie dzieci mają się bawić, a wyniki przyjdą z czasem, więc na razie niech się bawią, niech się rozwijają swoje umiejętności, a wyniki, tak jak mówię, w przyszłości.
Słyszałem poza kamerą, że jest pan trenerem dopiero od grudnia. Proszę powiedzieć, czy już zdarzyło wam się, że wychodziliście na zewnątrz? No bo jednak okres taki bardziej mroźny, bym powiedział. Czy bardziej trenujecie na hali i właśnie na hali się skupiacie?
Na hali. To są małe dzieci, więc na razie pole odpuszczamy, dopiero gdzieś może początek kwietnia wyjdziemy na pole. A teraz hala, żeby dzieci, wiadomo, ta odporność jest mała u tych dzieci, więc zdrowie najważniejsze, zabawa, a później na zewnątrz.
Czy na hali również trenujecie w takim ustawieniu? W sensie mówię o formacji tam 4+1, 5+1 trenujecie, 6+1. W jakim stylu akurat trenujecie?
Trenujemy 4+1. Wszystkie gry, które gramy właściwe, to w systemie 4+1, bo to jest dla nich dużo miejsca do przestrzeni na boisku i mogą właśnie rozwijać prowadzenie piłki, podanie, a nie, że czym więcej na boisku, tym tych kontaktów z piłką jest mniej.
Czy nastawiacie się na zwycięstwo w waszej lidze, czy jeszcze nie?
Powiem tak, po cichutku tabela jest pod nas, ale co wyniki przyniosą, to zobaczymy na koniec rozgrywek.
Trzymamy w takim razie kciuki. Dziękuję jeszcze raz. Trener Rafał Zieliński był naszym gościem. Panie trenerze, powodzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.